Nie kupuj blendera, dopóki nie zobaczysz tego porównania. Sprawdziłam dwa kultowe modele ręcznych blenderów: Braun MultiQuick 9 i Bosch ErgoMaster Seria 6 w czterech szybkich testach. W teście mocy oba poradziły sobie z twardymi składnikami, ale w blenderze marki Braun efekt jest bardziej kontrolowany. Dzięki trzem trybom pracy możesz dopasować poziom rozdrobnienia do swoich potrzeb. W teście precyzji na pierwszy rzut oka oba blendery wypadają bardzo podobnie. Natomiast blender marki Braun zdecydowanie szybciej poradził sobie z rozdrobnieniem warzyw. W teście wydajności kolejny punkt na konto blendera marki Braun. Technologia Active Blade umożliwiła szybsze zblendowanie zamrożonego mango. A czyszczenie jest szybkie i proste w przypadku obu blenderów. Możesz umyć końcówki pod strumieniem bieżącej wody lub włożyć je do zmywarki. Jeśli chcesz poznać moją opinię i dowiedzieć się więcej szczegółów na temat tych dwóch blenderów, zapraszam Cię do obejrzenia filmu na YouTube na kanale Sprawdzono.